To jak? No, jak się zdecydujesz przeskoczyć z mojej ręki na kanapę, to już się naprawdę skończy naprawdę się już spokój. Że ja dzisiaj ci nie urządziłam tej... I skończył się spokój. No i dobrze. To teraz to już mamy latającą mysz. Latającą mysz. Ojejku. Tak? I co? I teraz z większej odległości. Jakie zdolne dziecko. Ojej, ojej. Haps, zostaw. Haps, haps burek. To było bardzo ładnie. To było bardzo sprytnie. I co? Jeszcze raz? <laughs> No jak? Ćwiczymy skoki? No hop. No hop, no hop. Aha, tak. A tam nie? No chodź, będziesz szybującą myszą. Latającą wiewiórką. Nie? <laughs> Nie? No dobra.